Witam widzowie w następnym odcinku Przechodzenia Minecrafta. Jesteśmy gdzieś na morzu. Mam nadzieję, że uda nam się dostać do jakiejś wyspy lub po prostu ziemi. A jak nam się nie uda, no to będzie ciężko, to trzeba będzie zawracać. No, nasz stan to jest prawie wszystko diamentowe. Yy, brakuje nam tylko jeszcze hełma, no i nie mamy Blaze'a. Głównie na to czekamy. Zachęcam do zostawienia łapki i subskrypcji. pięć łapek w górę to odblokujecie odcinek z Tak widzowie, czekajcie, tylko jeszcze chwilę przyciszę. Trzeba. Nie. Gdzieś wyrzuciłem kilo. Znaczy nie kilo, tylko yy, siekierek diamentowy. Czekajcie, zaraz się gdzieś zlokalizuję. O, tu jest. Dobra. Mamy. Na, nie wiem, czy zauważyliście, mamy dwa kilofy diamentowe. Po jednym to jest z niezniszczalnością jeden. Zdobyliśmy go w fortecy tych pingwinów. Dobrze mówię, jak nie dobrze, no to poprawcie mnie w komentarzu.
Mamy spory kawał, żeby dojechać do, dole, dojechać, dopłynąć do najbliższego lądu, ale mam nadzieję, że nam się uda. Wiecie, jaki jest nasz cel. W piętnastu odcinkach zakończyć e, serię, tą serię przechodzenia Minecrafta. I to nie jest w piętnastu odcinkach pół godziny. Takich półgodzinnych. Jeden był specjalnie długi, bo zrobiłem dla was. Ale tak to będzie pół godziny, dwadzieścia pięć minut. Będę patrzył. Znaczy, witam widzowie, znowu się odzywam. I zapomniałem znowu wam podgłośnić muzyki minecraftowej, ukochanej waszej. Bo tak trochę cicho, jak nic nie robicie. Dopłynęliśmy do jakiegoś brzegu, jak widać. Nieźle zajęło to około pięciu minut, jak widać, na yy, surówce. I idziemy zwiedzać to miejsce. Przydałoby się ogarnąć jakąś kopalnię czy coś, żebyśmy mieli yy, <coughs> nie diamenty, tylko obsydian, bo mam tylko dwanaście, ale to tylko żeby się dostać do. A my idziemy, będziemy chodzić po netherze i nie wiadomo, czy znajdę. Ja nie mam zamiaru się wracać potem do tego portalu i go szukać, więc będę chodził, jak będzie trzeba, no to wtedy od nowa zrobię portal, w innym miejscu wyjdę. Dlatego musimy poszukać jakiejś kopalni.
Albo wystarczy po prostu la lawa. Lawy. Jakiegoś miejsca z lawą. Bajorku z lawą, coś takiego. Mam nadzieję, że nam się uda. Ale zobaczymy. Teraz słuchajcie się w te piękne dźwięki muzyki minecraftowej. O, akurat się skończyło. Zachęcam do zostawienia łapki w górę. Dobra widzowie, yy, prześpimy się i idziemy do idziemy do po prostu kopalni. Bo widzę, że jest jakaś yy, pochodnia. Co?
Jezu, to już.
To jestem widzowie. O kurde. Oj, pochodnie nam się skończyły. Trzeba ogarnąć jakoś. Ja pierdzielę. Dobra, trzeba się na chwilę wycofać, żeby zrobić pochodnie. Mamy węgiel? Mamy. Teraz. <coughs> O, akurat stack pochodni.
Akurat mamy stack, więc nam starczy. Nie to. Już na nas czekają. <coughs> Jezu, przepraszam widzowie. Okay. Nie, dobra, idziemy innym wyjściem. Wej- zejściem. Szybko, o. Tu nic nie ma. Dobra, wyciszam się. Muszę się wysmarkać i się ściszę. Dobra, widzicie widzowie, udało mi się dostać do yy, niżej, w sensie. O Jezu. O Jezus Maria. Ile H P straciłem.
A lawy nie widzę. Bo my tu nie przyszliśmy po diamenty do kopalni, tylko po lawę. I coś nie ma tej lawy. Ale w sumie jak się diamenty znajdą, też będzie fajnie. <laughs> No dobra, to ja się wyciszam, słuchajcie się, ten piękny dźwięk, skupcie się na oglądaniu, a nie na moim pierdzieleniu.
Dobra, yy, widzowie, kończymy dzisiejszy odcinek. Dzisiaj troszkę krótszy, bo czas mi zwija.